I kolejne losowanko. 21 sukienki. I tutaj są wszystkie moje sukienki. Przyznam szczerze, że nie spodziewałam się, że jest ich aż tak dużo. No ale nic, przymierzamy i lecimy. I tu są sukienki, które na pewno zostają. One są takie dłuższe. W takich się czuję teraz najlepiej, więc one lecą z powrotem do szafy. I tu sukienki, które odpadają. Ta jest za krótka, jest przepiękna, ale jej nie ubiorę już. W tą się nie wcisnę, a tej nawet nie miałam na sobie ubranej ani razu. I tutaj następne trzy za małe. Ta jest już taka przykrótka, nie czuję się w takich dobrze, więc te też odpadają. I tutaj jeszcze dwie. Moja ukochana Laurella. Bardzo często w niej chodziłam, ale jest krótsza i no nie czuję się w niej dobrze, więc leci. I tutaj sukienka, którą miałam na komunii mojej córki. Raczej nie zapowiada się, żebyśmy mieli jakieś uroczystości rodzinne, więc nie będę jej trzymać, puszczę ją dalej. I tutaj ciuchy, nad którymi się waham. To jest taka piękna ołówkowa spódnica. Nie wiem, zastanowię się jeszcze. Tutaj też taka dłuższa sukienka. Nie miałam jej lata na sobie. Zostawię ją na chwilę i zdecyduję. I tutaj też mam taką piękną białą, idealną, słuchajcie, właśnie na lato, na plażę. Więc zobaczę jeszcze, zastanowię się. Dam im szansę. Jak nie będę nosiła, to też się pozbywam.